Witam w moim odcinku numer dwadzieścia cztery i robię misję Each Way is good, co tłumaczymy jakby każda droga jest dobra. Dzisiaj akurat jestem sam, więc wszystko samemu będę robić. Hmm. Jestem gdzieś na środku. I jakieś szpulki dookoła mnie i właściwie mam tylko jedno wyjście, bo gdziekolwiek nie pójdę, to już nie będę mógł wrócić. Hmm, tylko teraz pytanie, <clears throat> którą z tych dróg trzeba wybrać? Tak sobie myślę, że jakbym poszedł sobie w górę, to będę mógł się jeszcze wrócić, nawet jeśli ta droga byłaby zła, więc dlatego właśnie poszedłem sobie tutaj. I teraz jakby się okazało, że tutaj coś jest nie tak, to będę mógł zawsze iść do innego pomieszczenia. Jakbym poszedł gdzie indziej, to takiej możliwości by już nie było. No dobra, i właściwie widzę, że to jest koniec misji, bo wszystkie spinki były tutaj w tym pomieszczeniu, w innych też są spinki. No dobrze, więc idę do wyjścia, czyli prawdopodobnie w misji chodziło o to, że każda droga jest dobra, bo gdzie bym nie poszedł, tam w tym pomieszczeniu będzie y, wymagana ilość spinek i wyjście. Także było bardzo łatwo.